Znacząca część wydatków tych majątkowych, inwestycyjnych to, to wydatki związane z budową dróg, bo cały czas ponad dwieście milionów złotych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to były te pieniądze, które były przeznaczone na, na wydatki drogowe. Bardzo dużym elementem również jest około stu, ponad stumilionowy, stumilionowa rekompensata dla kolei. I te kwoty w tym budżecie dwudziestego trzeciego roku się znalazły i stanowiły bardzo ważny ich element. O pozostałych rzeczach powiedzą pozostali członkowie zarządu, natomiast jeśli mogę dwa zdania o samym wykonaniu budżetu. No trzy czwarte czteroosobowego zarządu to zarząd, który realizował ten budżet w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, więc absolutnie nie odżegnujemy się od tego absolutorium. To jest jak najbardziej nasze absolutorium. Muszę powiedzieć, że te wskaźniki pokrótce są niezwykle po, takie optymistyczne. Wszystkie wskaźniki zarówno po stronie dochodów, jak i wydatków są, przewyższają zdecydowanie poziomy inflacji, które mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli zarówno więcej dochodów zrealizowaliśmy, jak i tych wydatków zrealizowaliśmy więcej niż zaplanowaliśmy nawet. I w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem wzrosły one o, o znaczące wskaźniki. Jedyny wskaźnik, który, a właściwie dwa, są dwa wskaźniki w tym, w tych, w tym streszczeniu i w tym podsumowaniu budżetu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, które są ujemne. To znaczy, że są czy nie ujemne, tylko mnie, że tendencję spadkową pokazują. Jeden to jest wykonanie wydatków związanych z udziałem pieniędzy europejskich, co oczywiste, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dopiero zaczynaliśmy nowy, nowy program i dopiero on się rozkręcał. A drugi, niezwykle pozytywny, to jest spadek zadłużenia województwa. Już prawie dziewięćdziesiąt procent tego zadłużenia, które w dwa tysiące jedenastym roku mieliśmy, bo od tego momentu schodzimy w dół, zostało spłacone, zostało nam dwadzieścia kilka milionów. No, biorąc pod uwagę, że mamy miliardowy budżet, to jest naprawdę niewielki wskaźnik. To nam pozwala myśleć o przyszłości, również w kontekście ewentualnego, ewentualnych możliwości inwestycyjnych, jeżeli będzie taka potrzeba do jakichś dużych przedsięwzięć, mamy absolutnie swobodę również w tym, żeby, jak Państwo wiedzą, żeby porządnie inwestować, czasami trzeba się zadłużać. Oczywiście na razie takich rzeczy nie planujemy. Sytuacja budżetowa jest bardzo dobra, również w dwudziestym czwartym roku, w związku z czym to jest naprawdę dobry prognostyk na w zasadzie rozpoczynającą się kadencję nowego zarządu, no i sejmiku również. Więc będę proponował, aby to dzisiejsze głosowanie, no ono będzie trochę formalnością. Nie chciałbym, żeby dochodziło do jakichś specjalnych dyskusji. Będziemy otwarci i będziemy gotowi do odpowiedzi na każde pytanie radnych, bo tak chcę traktować ten dzisiejszy raport o stanie województwa jako bilans otwarcia i pokazanie obrazu samorządu województwa dla tych, którzy być może jeszcze mają jakieś do, do, nie, niepełną wiedzę na ten temat.